Popatrzmy na początek na pierwszy rysunek. Zwróć uwagę, że ten punkt, nazwiemy go literką E, dzieli odcinek A D na odcinki równej długości. Takimi kreseczkami pojedynczymi to zaznaczę. Następnie punkt F w tym miejscu dzieli odcinek B C na odcinki równej długości. Ten odcinek jest tej samej długości, tak jak ten odcinek. I teraz jest takie twierdzenie, że w dowolnym trapezie taki odcinek, który łączy środki ramion, jest po pierwsze równoległy do podstaw tego trapezu, a jego długość jest połową sumy długości podstaw. Podstawy mamy o takiej długości trzy oraz trzy iks odjąć siedem. Natomiast odcinek E F ma długość równą x. I teraz w oparciu o to twierdzenie stworzymy takie równanie. Zobacz, ten środkowy odcinek o długości x to jest połowa sumy długości podstaw, czyli odcinków o długości trzy oraz trzy iks odjąć siedem. Mamy do rozwiązania takie proste równanie. Pomnóżmy je na początek obustronnie przez dwa. W nawiasie po redukcji wyrazów podobnych otrzymamy trzy iks odjąć cztery. trzy iks przenoszę na lewą stronę, czyli mamy minus x. To się równa po prawej minus cztery. Dzielę obustronnie równanie przez minus jeden i gotowe. X to się równa cztery. To tyle w tym odcinku. Za chwilkę w odcinkach bonusowych będę liczył pozostałe przykłady.